Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Cynk, mam nadzieję, że macie dobre humorki, bo czas na kolejną Eurowizję. Dostałem takiego oto po prostu komentarza, żebym ocenił pierwsze i drugie miejsce hiszpańskiej Eurowizji. Znaczy tu, nie wiem, czy to jest Eurowizja, bo tu jakieś inaczej pisze, ale no dobra, okej, nie? Zobaczymy. Okej, lecimy, tak? Sprawdźmy. Błagam, niech ona to śpiewa. Ona. Wow.
Ay, ven a mi niño mío. Ay, ven a mi niño mío. Duermo a mi vera, que en mi pecho haya abrigo, abriguito pa' tu pena.
To już się zjebało. Piszczą jakby, nie wiem, no Jezu. Ona ma zajebiste, ale to już jest przesada.
Niño, cuando me muera, que me entierren en la luna y tú en la noche te veas, y tú en la noche te veas, y tú en la noche te veas, tú en la noche menos.
Wow. A, po co one się wpierdalają?
Ay, ven a mi niño mío. Ay, niño mío, chiquito mío, chiquito de mis amores, que en la noche me iluminan tus ojos.
Takie indyjskie, mocne klimaty jak dla mnie. One się niepotrzebnie wpierdalają, ona sama powinna śpiewać. Bo one mnie irytują. O Jezu, strasznie. Straszne to jest.
Lagrimita del Nilo, noche en vela. Mi niño, cuando me muera, que me entierren en la luna y tú en la noche te veas, y tú en la noche te veas, y tú en la noche te veas.
Wow.
Mi niño, cuando me
Po chuj one śpiewają razem.
entierren en la luna y tú en la noche te veas, tú en la noche menos una.
O, Boże, ciary mnie przychodzą. Za dużo. Uszy mnie bolą. No, muszę ściszyć to. Przepiękny głos. Weszło fajnie mi w klimat, ale jak zaczęły śpiewać te inne dziewczyny, o ja pierdolę, łeb mi pęka. Boli mnie głowa od tego. Za dużo. Może dlatego, że nie znam tego języka. Ale to jest za dużo. To jest po prostu za dużo. Łeb mi dosłownie pęka. O matko jedyne. Przepraszam, ale one drą się tak, że tego się nie da słuchać. Oj, wkurwiła mnie ta piosenka. Autentycznie. Ona... Jakby ona sama i może jeszcze, żeby ktoś śpiewał na przykład jeszcze... Pewnie to nie byłoby zgodne pewnie ze słowami tej piosenki, ale gdyby jakiś facet jeszcze gdzieś tam z tyłu robił swój dźwięk, była ta równowaga, to by było fajne, jeszcze lepsze przynajmniej moim zdaniem, nie? Oczywiście to ja nie jestem ekspertem, ja przepraszam, ale ja nie jestem ekspertem, ale łeb mnie boli od tej piosenki. Masakra po prostu. To jest masakra. I to jest chyba zwycięzczynia, ale jeszcze poproszono mnie, żebym nagrał drugą ten i to jest chyba drugie miejsce, z tego co pamiętam, co było w tym w komentarzu. Okej. Lecimy. Tam, nie, łeb mnie boli, czekajcie. O. Głowa mnie boli od tamtej piosenki. Za dużo. Piszczą, potwornie piszczą. Nie, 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 absolutnie. Tam to wygrało pewnie dlatego, że po prostu w tym kraju jest takie klimaty są, no. Nie wiem, nie znam się. O kurwa, fajnie wygląda to.
Atado a tu juego, yo disparo primero. Alimento mi ego, sin error por acierto. Si me miras y no quieres ver lo que tú me obligaste a crear, siento si yo al provocar, te hago volver a rezar.
Fajne. Ten pół playback. Ma przerobiony głos.
Está prohibido, lo quiero.
Ma efekt na głosie, to przepraszam bardzo, to chyba mija się z celem, nie? No tu w końcu. Po chuj mu te efekty. Ładny głos ma.
Amanecer, la luz me ayuda a ver que en el infierno quiero arder.
Widzicie? Różnica w tej piosence, że on z tyłu ma te damskie głosy i on ma ten męski głos. I jest o wiele lepiej to się brzmi niż w tamtej. Bo tam to po prostu słyszysz piski. A tu jest równowaga. Nie rozumiem kompletnie, po co on ma efekty na tym głosie.
Arde, arde, arde. Atado mi juego, ahora soy lo que quiero. Sigo aquí prisionero, pero ya no te ruego. Atrapado en la noche te veo la cara en la oscuridad. Juntos en este lugar, toca volver a posar.
Zero emocji u mnie jakby, nie? <clears throat>
Ahora que ha vuelto a amanecer, la luz me ayuda a ver que aún no me has dejado ser.
Ma bardzo ładny głos.
Ahora que ha vuelto a amanecer,
Bardzo ładny głos.
quiero
On tak powinien śpiewać całą piosenkę jak dla mnie.
arde,
No i tańczy.
arde, arde. Atado al juego siempre disparo primero. La luz me obliga a ver que sigo en el infierno. Y yo solo quiero arder, yo solo quiero.
No, fajny płomień. No gościu ma głos.
Arde.
Teraz tak, ja nie wiem dlaczego, czy to dlatego, że ja jestem fanem minimalizmu w takich występach, gdzie mogę się skupić na po prostu jednej osobie i nie razi mnie wszystko w oczy i nie piszczą mi jakieś dziewczyny wokoło. Bo tutaj też ma tam pogłosy, wiecie, kobiet i tak dalej. Ale powiem tak, tancerze out. On sam w połowie się mi podoba, w połowie nie, z racji tego, że po prostu te wejścia jego niektóre, gdy on śpiewa, zajebiście. Miejsca niektóre, tak jak tutaj było, że oni tam te rękoma i on na nich siedział i tak dalej. Fajne miejscówki, to się przyznaję, to mi się podoba. Gościu mi się podoba, fajnie wygląda to, że ma te wymalowane oczy, pasują w chuj do niego, wygląda po prostu świetnie. Strój jest tandetny, jak dla mnie, bardzo kiepski i nie wiem, jakiś chujowy ten strój jest.
Co do reszty, uważam, że on powinien wygrać w tym kraju, bo po prostu był dużo lepszy i nie spowodował u mnie bólu głowy, ale zero emocji, po prostu zero. Absolutnie. Nie wzbudził we mnie najmniejszych emocji. Najmniejszych. Chociaż tamta to wzbudziła we mnie emocje, że łeb mnie boli. Piszczał po prostu. No, więc w sumie tyle, jeżeli chodzi o mnie. Jakby, no, tyle. Dziękuję bardzo za słuchanie, dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że nie wkurwiłem za mocno. No. To tyle. Ale to chyba nie jest Eurowizja. Jakiś festiwal jest. Narka.